Szczęść Boże, coś wam powiem. Jakże to się stanie? Przedziwne pytanie, bo oddaje naszą rzeczywistość. Żyjemy, ale czy mamy plan na życie? Być może tylko działamy, żeby coś robić. Komunikujemy się z ludźmi z różnych zakątków świata, ale czy w sercu nie jesteśmy samotni? Mamy dostęp do wszelkich informacji, ale czy potrafimy wyrazić siebie? Podchodzę bardzo społecznie do tej Ewangelii, bo w niej wszystko ma swój cel, jest jasno wyrażone, jest wspólnototwórcze. Czytając słowa świętego Anselma, zrozumiemy przesłanie tego fragmentu. Tak więc Bóg jest ojcem stworzenia, które uczynił, a Maryja matką stworzenia odtworzonego. Bóg jest ojcem ustanowienia wszystkiego, a Maryja matką przywrócenia wszystkiemu pierwotnego ładu. Bóg zrodził tego, przez którego wszystko się stało, Maryja zaś wydała na świat tego, przez którego wszystko zostało zbawione. To, co było na początku i to, co jest teraz, jest nierozłączne. Bóg ciągle działa dla człowieka. I chcąc wszystko jeszcze bardziej usprawnić, staje się człowiekiem. Dlatego wybiera Maryję, która jest jednym z elementów większego planu. Planu, który zakłada solidną budowę nowej rzeczywistości i nowego świata. Bóg wchodzi w nasze życie, by nadać naszym czynom boski wymiar. W niepokalanym poczęciu nie ma żadnego ludzkiego działania. Jest tylko zgoda na to, by to Bóg działał. Maryja nie stała się czystą dzięki swym rodzicom, lecz Bóg to uczynił. Wszak stała się pełna łaski. Ale nikt o tym nie mówił. Pisarz Giordani napisał: Maryja jest wzorem życia pełnego, realnego, wolnego od kadzideł. Bowiem więcej się mówi o gwiazdach, o kryminalistach, o ludziach siejących zamęt, niż o matkach, które pokornie żyją w społeczeństwie. Tak to wygląda, że o złu się trąbi i poświęca godziny debat, ale o dobru nikt się nawet nie chce zająknąć. I to jest właśnie atut Maryi, bo dzięki temu stała się drzwiami miłosierdzia, jak to określił papież Franciszek. Ta pokorna służebnica została wywyższona ponad wszelkie stworzenia, ponieważ bezgranicznie zaufało Bogu. Dlatego zadała pytanie, jakże się to stanie? Wszak dla Boga nie ma nic niemożliwego. O czym my zapominamy niemalże zawsze. No chyba że nas już przypili i wtedy przypominamy sobie, że może warto spróbować odrzucić swoje umiejętności, a zaufać Bogu. Ufając Bogu, ufamy ludziom. Przyjaźniąc się z Nim, odnawiamy relacje z ludźmi. Po prostu obecność Boga zmienia wszystko. I nikomu nieznanej dziewczyny stała się znaną na całym świecie matką. Bo raz powiedziała tak: niech mi się stanie według słowa Twego. Tak, które pokazało dobroć Boga. Ona zaakceptowała to, co przynosi jej życie, z czym my się często nie potrafimy pogodzić.
Nie da się słyszeć jej pretensji czy targowania się, lecz jest w niej otwartość na to, co przyniesie jej Bóg. I to jest prawdziwe szczęście, choć my się dziwimy i bylibyśmy pełni obaw. Zobaczmy, że żaden człowiek wcześniej ani później nie miał tak wielkiego wpływu na nasze losy, jak właśnie zgoda Maryi. I nie powiedziała: służcie mi, bo ode mnie zależy wasz los. Lecz w pełnej szczerości rzekła: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Tak więc się to stanie. Przyjmując słowo Boga i ufając Mu, zmieniasz wszystko, co dotychczas znałeś, a jako pierwsze zmieniasz swoje życie. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.